Halo? Jestem zajęty. Powiedziałem halo! Ała, skurwysyn! Jest twój szef? Czemu to zrobiłeś? Czy jest twój szef? Ta, jest Bruce, jakiś pieprzony Polaczek do ciebie. Miło było poznać. To żaden Polaczek, to dżentelmen. Nie zmienia faktu, że jest dupkiem. Wybacz, Niki, jak leci? W porządku, to świetnie. Mam cię, stary, jestem wielki, ale też piekielnie szybki. Pobudka, chłopczyku. Wybacz. Mógłbyś to powtórzyć? Ała, wystarczy, przestań, ała. Wszystko będzie w porządku. To jakieś chwyty Armii Czerwonej? Musisz mi pokazać. Jestem ucieleśnieniem siły. Dawaj, dotknij mojej klaty. Twarda jak skała. Wyciskam dwieście kilo, jestem niczym bestia. Dobra, bez ściemy, co robisz? Roman powiedział, że może przyda ci się jakaś pomoc, a my potrzebujemy pieniędzy. Cholera, zapomniałem. Jasne, kocham go, kocham! Znaczy, nie jestem fanem puszystych, ale gdybym był, a do tego lubił chłopców, gość byłby w tarapatach. Ej, stary, ja tylko żartuję. Brucey lubi pussy. Zapamiętaj to sobie, dobra? Jasne.